Siemanko, z tej strony Młynek, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a my wracamy na kopalnie żerbajskie. No i tak na dobrą sprawę jesteśmy dosłownie w kopalni, a to jest taka delikatna kontynuacja poprzedniego odcinka, więc zachęcam, żeby go najpierw obejrzeć. Zapalił nam się silnik, więc go sobie włączymy, warto obejrzeć, bo będziecie wtedy bardziej na bieżąco i będziecie wiedzieli, co tutaj robimy. No, mamy do przewiezienia takie cztery ładunki, ogromne skały, które wyglądają naprawdę bardzo ładnie. Natomiast jak widzicie, mamy ogromny problem z paliwem, bo to tylko 56 litrów i pewnie pamiętacie, bo jeszcze w poprzednim, poprzednim odcinku jechaliśmy tutaj na dół. No i tutaj zostawiliśmy tajgę, bo było to w jakimś zadanku i było naprawdę bardzo ciężko po drodze. No a ten towar to tak dokładnie bloki łupkowe, musimy go dowieźć do magazynu betonowni, czyli nie mamy tam jakoś super daleko. No a że mamy je zapakowane tylko dwie i nie ma sensu jechać dwa razy, pojedziemy tam sobie drugim pojazdem, który teraz sobie wyciągniemy. Mianujemy do tego po raz drugi Plada, dlatego że wydaje się on bardzo mocny i bardzo fajny. No i naprawdę bardzo dobrze sobie radzi w terenie, więc mam nadzieję, że to będzie taki test kompletny, plus zastosujemy kilka ciekawych technik. Zabieramy do niego oczywiście siodło wysokie, bo tylko takie mamy. Do tego części naprawcze to są te, o których mówił kiedyś ziomek w komentarzu, ja je przypadkiem ściągnąłem, montując coś na dachu. Zawsze jest to 160 litrów więcej, więc nie narzekajmy. No i dobra, takim pojazdem tylko jeszcze zmienimy opony, bo widzę, że są z łańcuchami, a tutaj nie ma takiej potrzeby. Lepsze będą te opony błotne. Mamy sklep z przyczepami. Tak naprawdę nie chcemy tego ładunku na 8, bo jest to po prostu bez sensu. Wydaje mi się, że weźmiemy sobie tą, dlatego że ma ona dodatkową oś, poradzimy sobie raczej lepiej w takim ciężkim terenie, więc kupujemy ją, pojedziemy sobie delikatnie na bok. Jako że mamy tam tajgę i tajgą było tam naprawdę bardzo ciężko, bo jest po prostu niska. Wykorzystamy sobie ANK w wersji cywilnej, dlatego że mamy zawieszenie aktywne, więc możemy spokojnie się podnieść. Na razie jednak będziemy musieli podnieść całe ANK, żeby zapakować je na lawetę, bo nie będziemy oczywiście jechali 20 razy. Więc już pewnie nie do końca wiecie, co się odwala, ale my wyciągamy sobie jeszcze jeden pojazd. Tutaj bardzo fajny będzie Zix, bo jest on po prostu bardzo ciężki, nawet mamy zamontowanego żurawia. No i dobra, możemy sobie spokojnie ANK zapakować. Nie jestem pewien, czy w sumie damy radę je podnieść, ale jest to pojazd terenowy, więc na pewno jeden z lżejszych. Złapiemy go może na początku z przodu, zobaczymy, czy będziemy w stanie go unieść. Chwila prawdy, podciągnijmy go i chyba tak, bez problemów. No i teraz spróbujmy naprostować tyłem, spróbujmy złapać za tył i go po prostu wrzucić na tą lawetę. Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. NK kręci kołami, nie mam pojęcia dlaczego stój, nikt ci nie kazał jechać. Dobra, spróbujemy samym ANK, żeby teraz nie spadło. Uwaga, moi drodzy, czy to nam się uda? Wyłączamy sobie ręczny i udało się. Jesteśmy u góry, bardzo fajnie. Okej, jesteśmy już na dole. Próba numer 2, tym razem stoimy o wiele lepiej, więc może go po prostu wciągniemy. Zaraz zobaczymy, czy się uda. Uwaga, zobaczymy, co z tylną osią. Okej, dobra, zostawmy go tak. Naprawdę fajnie wisi i teraz po prostu tą tylną oś zarzucimy na górę i to się powinno bez problemu udać. Uwaga, Mamy go i to prawie na równo. Teraz już postaram się... O kurde, no delikatnie dotknę gazu i on nagle wystrzeliwywuje 10 metrów do przodu. To jest naprawdę porąbany pojazd. Dobra. Zobaczmy na pladzie, możemy go załadować. Zobaczymy, co będzie, gdy pojedziemy nim jeszcze bardziej do przodu. Spróbujmy wjechać na tą całą platformę z przodu jeszcze. Nad samym siodłem. Uwaga, czy to się uda? Chyba nie, ale zobaczmy. No i dalej mamy załaduj. Czy to się, słuchajcie, uda? Mamy go, okej, dobra, bardzo fajnie to nam dało sporo miejsca. Do tego musimy wyciągnąć jeszcze jeden pojazd i będzie nim, uwaga, możemy sobie wziąć nawet AAC. No i jego jedynym zadaniem jest kupić cysternę zwiadowczą. Mamy 900 litrów za 3800, to jest bardzo dobry deal. Możemy sobie spokojnie odłączyć przyczepę. No i cysternę możemy sobie również zapakować. Trochę brakuje punktu na środku, bo jest ona, słuchajcie, lekka, więc moglibyśmy ją sobie po prostu podnieść normalnie, natomiast my musimy ją podnieść od boku, no nie mamy wyboru. Mogliśmy w sumie jeszcze złapać ją za dyszel, ale to jest tak naprawdę bez znaczenia. Okej, jak nam nie braknie wysięgnika, to może nawet odłożymy to w miarę uczciwie. Uwaga, moi drodzy, uda nam się to podciągnąć. Udało się. Może nie leży idealnie, jeszcze puścimy sobie i złapiemy szybko tutaj. Okej, mamy. Zapakujmy to, moi drodzy, w miarę uczciwie. Coś, kurde, jak ona jeździ. Ale chyba to mamy teraz, moi drodzy. O, teraz dajemy ją sobie troszkę do przodu. Jak ją puścimy, to jeszcze może pojechać, więc zatrzymajmy ją i puśćmy. Mamy to. No i zostało nam tylko rozpakować i zapakować. Widzimy, że cysterna się również pakuje. To jest właśnie polecenie tamtego jednego ziomka, w sensie, że on poleca to, że możemy sobie, słuchajcie, zabrać cysternę razem ze sobą. To jest mega fajna sprawa, bo często jedziemy po ładunek po prostu na pusto, a dzięki temu możemy zabrać ze sobą również paliwo, wykorzystując po prostu pustą lawetę. No a sami bardzo dobrze wiecie, że takie paliwo się nie marnuje i nawet jak je sobie zostawimy tam w tym punkcie, skąd bierzemy ładunek, to i tak kiedyś się tam po prostu przyda i będziemy w okolicy, to sobie to paliwo weźmiemy. Możemy sobie tak samo zawsze zapakować na przykład pojazd, który ma na sobie cysternę i to też jest bardzo dobry pojazd, bo też na tym zaoszczędzimy. Znaczy zaoszczędzimy na pewno sporo stresu i gniewu, gdy nam tego paliwa braknie. A wydatek to nie jest wielki, bo chyba ta przyczepa kosztuje 4000, no to co to są za pieniądze? Zjeżdżamy sobie już w zakręt, zaraz będziemy pod kopalnią. Droga tutaj jest naprawdę krótka, natomiast no gorzej jest, jak już zjeżdżamy sobie tą kopalnią w dół. Tam, jak pewnie pamiętacie, były naprawdę spore problemy, ale nie będę wam spoilerował, obejrzyjcie sobie sami ten odcineczek. Jak widzicie, czasami odcinki się ze sobą łączą, dlatego warto je oglądać na bieżąco, albo chociaż po kolei, żeby zawsze być jakby na bieżąco z tą historią. Co prawda i tak skaczemy po mapach i czasami ciężko ogarnąć, co się dzieje, ale mimo wszystko gdzieś tam zawsze może coś wam się przypomni, dlaczego ten pojazd stoi tutaj i tak dalej. Mimo wszystko zawsze staram się wam to dokładnie wytłumaczyć, abyście niczego nie pominęli. Bardzo mi się podoba, jak to wszystko na naszej lawecie pracuje. Myślę, że wypali spokojnie plat połowę tego paliwa. Jedziemy w ogóle cały czas bez AWD, możemy sobie załączyć, na pewno będzie mu prościej. Na temat plada pojawiały się bardzo ciekawe komentarze, ale większość jednak była pozytywna i tak samo ja się muszę o nim wypowiedzieć. Powiem wam, że minusów naprawdę bardzo mało. Nawet bym powiedział, że minusów prawie nie ma, bo spalanie nie jest wysokie, a pojazd jest naprawdę genialny.
Więc naprawdę ciężko znaleźć jakieś jego wady. Teraz źle zajechane, ale może się zmieścimy spokojnie. Dobra, włączymy sobie automat, spróbujemy pójść do biegu wysokiego. To nam może się w sumie udać, bo często te tereny są niezbyt ciężkie. Teraz się chyba zaklinowaliśmy o drzewo, ciężko powiedzieć. Złapiemy się może do tego po lewo i spróbujemy sobie pomóc. Okej, już po drzewie. Więc lepiej sobie delikatnie cofniemy. Byliśmy od niego daleko, więc dziwne, że się zablokowaliśmy, no ale tak się czasami zdarza. Tak jak mówiłem w tamtym odcinku, że ten most raczej by nie wytrzymał tamtego ładunku, to tym bardziej tego. A co dopiero jak będziemy wieźli tamte bloki łupkowe. Więc jak widzicie, dzisiaj czeka nas taka bardzo spokojna podróż. Mamy blisko, natomiast teren jest dosyć ciężki, musimy jechać ostrożnie. Nie rozpędzimy się, bo nawet nie bardzo jest gdzie, musimy spokojnie i ostrożnie jechać, tym bardziej, że tutaj niedaleko jest od upadku. Po prawej stronie mamy od razu drugą kopalnię, też jest bardzo ciekawa, tam jeszcze nie byłem, więc trzeba będzie się tam wybrać, bo tam też jest jakaś modyfikacja. No i na pewno jakaś misja będzie tam prowadzić, bo bezczynnie sobie tej kopalni nie budowali. Jedziemy z górki, więc czas na bieg wysoki, obyśmy się nigdzie nie wywalili. Na razie ta trasa jeszcze jest dobra, zobaczymy się za chwilkę, jak wrócimy w te tereny takie bardziej cięższe. No i dobra, teraz w końcu na biegu wysokim lecimy przez jakieś płyty. Zaraz oczywiście trzeba będzie zwolnić, aby go nie uszkodzić, bo widzimy, że tereny no nie są najlepsze. Mogłoby się nic nie stać, ale po co ryzykować? Jeżeli tego nie pamiętacie, no to Tejga miała tutaj problemy. Jeszcze nie w tym błocie, ale potem były takie przeskoki między skałami, ona się tam blokowała, bo zawieszenie jest bardzo niskie, więc była to taka delikatna męczarnia, na przykład tutaj, gdzie ona się zawiesiła. Już tam ją widzimy na dole. Niestety zasłoniętą przez punkcik, ale widzimy. No ale są to w końcu cztery dosyć blisko siebie rozstawione osie, więc no taki teren go po prostu nie rusza. Co też mnie cieszy, odcinek z modem wam się bardzo spodobał, jestem z tego niezwykle zachwycony. Możecie więc spodziewać się takich kolejnych odcinków. Tutaj mamy jeszcze jakiś delikatny problem, zaklinowaliśmy się. No teren nie rozpieszcza, dobrze, że nie jedziemy tutaj tą lawetą na 8, bo to byłaby masakra. Dlatego w tym tygodniu również zobaczycie taki odcinek z modyfikacji. Będzie on oczywiście w sobotę o 18, o 17, teraz wam daję te odcinki troszeczkę wcześniej. Natomiast będzie to mod, który raczej większości z was się spodoba. Nawet powiem szczerze, że większość z was pewnie go sobie zaktualizuje, w sensie zainstaluje i będzie z niego korzystała. Sam rozważam taką opcję, ale podejmiemy taką decyzję wspólnie. Nam zostało ostatnie okrążenie i będziemy na dole. Jeszcze jakieś większe błoto na dole, warto wam to pokazać, żebyście po prostu wiedzieli, jak ta trasa tutaj wygląda, gdy będziecie jechali sami. No i tutaj niestety mamy złomowisko. To złomowisko jest dosyć ciężkie do przejazdu, dlatego że oto się zablokujemy, zwłaszcza o tę łyżkę. Jest ona dosyć blisko tej koparki, więc niestety o koparkę również zahaczymy. No i dobra, pytanie co teraz? Czy my jakoś tę łyżkę ominiemy? Pewnie nie bardzo, laweta o to zahaczy. No właśnie, tu stawiamy powoli... Znaczy tu miewamy powoli problemy, więc pewnie zastanawiacie się, co ja z tym zrobię i powiem szczerze, nie mam pojęcia. No i uwaga, jeszcze jedno mocne pociągnięcie i udało się przeskoczyć, więc z rozpędu i wyszło. No i dobra, witamy na dole, jesteśmy koło naszej tajgi. Widzimy, że wypalone ponad 200 litrów, więc bardzo dużo.
Więc musimy na pewno zatankować, więc dobrze, że cysternę wzięliśmy. Natomiast mamy też pełne paliwo w ANK i ona też na pewno będzie jeszcze potrzebowała paliwa, albo on, ciężko w sumie powiedzieć. A może na początku sobie objedźmy tą tajgę. No i pasuje tą przyczepę odpiąć, bez niej powinniśmy spokojnie ruszyć. Zaraz zobaczymy, czy tak będzie. Dokładnie tak jest, powinniśmy wyjechać. Na razie niech tajga sobie tutaj zostanie. A cysterna ma chyba jakieś takie delikatne problemy. No ale dobra, pomożemy jej, już się w sumie ogarnęło. Jeszcze ją sobie rozładujemy, zobaczymy, czy zjedzie, nawet że nie, okej. Nie, przenosimy się więc spokojnie do ANK. Pytanie, czy my chcemy zepchać tę cysternę? Chyba w sumie tak, no bo co my mamy z nią zrobić? Więc zrobimy to tak trochę brutalnie, tylko żebyśmy też my nie spadli źle. Uwaga, cysterna sobie może spaść, ona nieważne, czy jest na kołach, czy nie. No leć, maleńka. Okej, natomiast ważne, żebyśmy my spadli na koła. Dlatego, stój, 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 stój. Dlatego ruszymy sobie jeszcze trochę pladem do przodu. Myślę, że tak będzie spoko. No i cóż, no i teraz powolutku postaramy się spaść na koła. W razie czego nie musimy się martwić, bo jest tajga, bo jest plad, więc się podniesiemy, ale fajnie by było zeskoczyć samemu. Więc uwaga, moi drodzy, troszkę krzywo, może się jeszcze poprawmy, żeby nie było wtopy. No i dobra, teraz jest o wiele lepiej. Uwaga, czy dotykamy kołami ziemi? Dotykamy, spadamy bez problemu, jest wszystko idealnie. Ej, chyba nam się nie zgasił silnik, dlatego że mamy sporo paliwa wypalonego, więc pewnie NK cały czas jechało odpalone i coś tam wypaliło. Na pewno poza zawieszeniem też przewaga jest tych opon, które są naprawdę genialne w błocie, a tutaj mamy spore bagno. Więc zaraz zobaczymy, czy będzie w stanie NK wyjechać z terenu, w którym nie radziła sobie tajga, nie radziła sobie z naszą lawetą. No i zobaczmy, że nie ma tutaj najmniejszego problemu. Te opony to jest po prostu złoto w błocie. Jeszcze sobie szybko zatankujemy, skoro tutaj jesteśmy. Oczywiście z cysterny zgasimy sobie silnik dla pewności. No i cóż nam, moi drodzy, pozostało? Lecimy sobie do plada. Pladem musimy również zatankować, tylko najpierw może się zapakujmy. To będzie lepszy pomysł, pojedziemy naokoło. Tego paliwa w razie czego jeszcze mamy trochę na dachu. No i w razie czego też pasuje, żebyśmy chyba jechali pierwszym pladem, bo jest on jednak nieco silniejszy. Więc jak widzicie, przy okazji wzięty i pojazd, i cysterna, więc się opłacało, polecam ten sposób bardzo serdecznie. Na pewno spalone trochę więcej paliwa, bo jednak to był ciężar, no ale jednak opłacało się, bo mamy dzięki temu całą cysternę na dole. No i w sumie mógłbym ją sobie jeszcze zapakować do tyłu, ale chyba już mi się nie chce. Możemy więc spokojnie zatankować, oczywiście do P, o kurde, nie w taki sposób, nie za NK, jestem głupiutki. Cysterna zwiadowcza i teraz dolejemy sobie do NK, bo stamtąd zabrałem. No i dobra, możemy ruszać. Na tyle znam NK, że wiem, że po prostu jej krzepa może tutaj wystarczyć, dlatego spróbujemy samym tym pojazdem. Ewentualnie dojedziemy tam pladem i będziemy coś kombinowali. Dlatego jako pierwsza maszyna to jest po prostu ideał, ale no warto pamiętać o tym, że jest bardzo wywrotny. A ja to przerabiałem już naprawdę bardzo dużo razy, więc lepiej tutaj po prostu pomalutku. Okej, dobra. O, widzimy, co się dzieje, moi drodzy. Delikatnie przechyliło już cała po prostu przyczepa, naczepa by nas pchnęła na bok. Gdyby ona poszła, to my już tak samo. Dlatego czasem lepiej, gdy te maszyny są ciężkie, na przykład nawet u plada, gdyby ta przyczepa chciała nas przewrócić, to nic to nie da, bo plad jest na tyle ciężki, że ją utrzyma.
No ale tutaj zobaczcie, moi drodzy, każdy delikatny przechył to ta przyczepa naprawdę ma ogromny kąt. O, i właśnie o tym mówię, nie, nie! Pominąłem wam tą świetną zabawę ratunkową, natomiast teraz jedziemy z powrotem tajgą. Dlaczego tajgą? Dlatego, że tajga poradzi sobie z tym ładunkiem o wiele lepiej, dlatego, że jest ona cięższa, bardziej stabilna i po prostu... No widzicie ogromną różnicę, że ona się tak nie przechyla. A więc uwaga, żebyśmy się nie wywrócili, próbujemy podciągnąć. Okej, dajemy rady. Jeszcze nas czeka złomowisko, próbujemy sobie jakoś fajnie zajechać i tak zahaczymy tą lawetą, ale może się uda ją pociągnąć. No i uwaga, moi drodzy, najlepsze będzie mocne pociągnięcie, bo i tak na pewno zahaczymy. Czy się uda? Udało się, naprostowaliśmy się. Jednak jest ona o wiele węższa, więc było po prostu prościej. Teraz jakieś małe bagienko, to nie powinien być problem. Chociaż często tak mówię, a potem jest jak jest, ale dajemy sobie rady. No i tutaj już pojawia się mały problem, bo to będzie naprawdę ciężko przejechać, tak mi się wydaje. Uwaga, doskoczyliśmy na drugą stronę, to i tak jest ważne. Uwaga, tylna oś dała rady. Okej, mamy to. Uwaga, uwaga, ciągniemy pod górę, powolutku jedziemy, ale też z problemami. Te problemy są naprawdę bardzo duże, im wyżej, tym gorzej, ale dajemy sobie rady, to jest najważniejsze. Jeszcze będą gorsze etapy na tej trasie, ale już jest bardzo dobrze. No i mamy znowu błoto. Pamiętamy, że na dole był w tym błocie ogromny problem. Tam do tego stopnia, że trzeba było potem wyciągać tą lawetę ANK, tą naczepę ANK. Natomiast tutaj Tajga się nie poddaje, tutaj Tajga walczy i chyba da sobie rady. Tamto błoto na dole w takim razie musiało być gorsze albo nie, bo niestety stajemy. Chociaż jeszcze walczy Tajga, proszę cię, dawaj. Chyba z tego wyjedzie pomalutku, pomalutku i dajemy rady. No dawaj, nie poddawaj się, maleńka. No niestety, moi drodzy, ale to chyba koniec. No i zobaczmy tą różnicę. U Plada ten teren, który tam był ciężki dla tamtych pojazdów, nie znaczy kompletnie nic. Moi drodzy, chyba prawie to mamy. Wyjechanie pod tą górkę zajęło mi naprawdę kupę czasu. Tajga stoi już tam. Natomiast ten zakręt jest na tyle, powiedziałbym, ostry, że po prostu ciągle ta laweta zahaczała o tą skałę. Teraz się udało ją minąć, ale znowu nie możemy podjechać, więc musimy się cofnąć, trochę zjechać ze skał i rozpędzić, więc no ten teren nie rozpieszcza. Uwaga, przejedziemy znowu obok, udało się i mamy to, chyba to mamy to w końcu, chyba tutaj naprawdę z 5 minut się męczyłem. Jeżeli ktoś z was tutaj wjechał lawetą na 8 ładunków, to naprawdę macie mój ogromny podziw. Chociaż nie wydaje mi się, żeby ktoś wpadł na tak inteligentny pomysł. Bardziej się o wiele opłaca tutaj pojechać sobie dwa razy taką naczepą na 5 ładunków i objechalibyśmy to dwa razy szybciej, bo pladem jednak idzie mi o wiele wolniej. Jest on mocny, ale przez długość swojej lawety ma po prostu problemy. Dobra, pchniemy delikatnie tą tajgę, to jej powinno wystarczyć. Uwaga, dobra, teraz sobie na pewno da rady. Zjedziemy więc elegancko na bok, ale czy jechanie dwoma pojazdami jest takie bezpieczne, też tego nie wiem, dlatego że możemy zawsze gdzieś spaść, gdzieś się możemy nie zmieścić, pojedziemy osobno. No tajgą na pewno to idzie trochę szybciej. Gdyby było siodło niskie na pladzie, to no pewnie byłoby lepiej, ale tak to musimy targać tam tą wielką lawetę. No i kolejna ciężka droga. Jak my sobie tutaj wykręcimy pladem, to nie wiem, ale to zmartwienie na potem, na razie jesteśmy tajgą.
Dobra, podejście numer 2. Najedziemy delikatnie na skałę. To nas trochę przechyli, ale nie jakoś groźnie. I teraz, moi drodzy, maksymalnie w prawo, dorzucimy trochę mocy, niski plus, uwaga, pojechaliśmy. No i to, co mi się mniej podoba, to ta skała, która chyba zniszczyła nam podróż. A jejku, jejku, no i to jest właśnie, słuchajcie, sytuacja, w której ANK znowu by sobie poradził lepiej. Dobra, nieważne, idziemy do Plada. Będziemy tak sobie jeździli po trochę, trochę tym, trochę tamtym. Takie misje naprawdę potrafią zmęczyć, bo wydaje się, że jesteśmy blisko, więc zrobimy to w 10-20 minut, a tu się nagle okazuje, że spędzamy lekko ponad godzinę, czy nawet czasami prawie 2 godziny, żeby z czegoś takiego wyjechać tymi dwoma ładunkami. No ja mam aktualnie lekko ponad godzinę nagrywki, a my dopiero wyjeżdżamy i jesteśmy w połowie. Znaczy, jak już miniemy te skały, gdzie jest właśnie teraz zaklinowana tajga, to już chyba jesteśmy na prostej do asfaltu, ale jednak trochę męczarni to to było. No i zobaczmy, co teraz, bo tego jestem bardzo ciekaw. Okej, bieg niski plus. Na pewno Plad jest o wiele mocniejszy, więc jest szansa, że on po prostu tą lawetę pociągnie i nie da jej wyboru. Miejmy taką nadzieję. Uwaga, na tamten kamień chyba nie wskoczymy, wskoczymy, kocham cię Plat, ale właśnie, jak pociągnąć teraz tą lawetę? W drugą stronę było trochę prościej, bo z górki nie dociągniemy się do tajgi, szkoda. No wiecie co, Plat miał być cichym bohaterem tego odcinka, natomiast teren, który nas tutaj nie rozpieszcza, sprawia, że jednak bohaterem byłyby mniejsze pojazdy. Nie no, po prostu kocham takie odcinki, tamten nie może przejechać, ten jest zablokowany, czego chcieć w życiu więcej? Okej, dobra, znalazłem jakąś pierwszą metodę, chociaż ta metoda brzmi groźnie. A teraz pytanie, czy będziemy w stanie pomóc Pladowi. Wydaje mi się, że nawet takie bardzo mocne pociągnięcie może nic nie dać, bo jednak jest to, słuchajcie, bardzo ciężki ładunek, no ale spróbujemy. Oczywiście zapniemy sobie Plada. Mamy oczywiście włączony silnik, no i teraz, moi drodzy, chwila prawdy. Dajemy sobie oczywiście niski plus i zobaczymy, proszę, żeby to się udało, bo już naprawdę mam dość męczarni w tych jaskiniach. No i mamy problem z ruszeniem, okej, poczekajcie chwilę. No i chwila prawdy będzie dopiero teraz, uwaga, bo Plat się zaklinował, walczy tam dzielnie. My mu oczywiście próbujemy pomóc, ale nic z tego chyba nie będzie. Próbuję tę lawetę przekrzywić, żeby ona podskoczyła, ale nie dajemy sobie rady, brakuje jednak trochę tej mocy. Uwaga, ruszamy, bieg wrzucony, Plat już próbuje. My sami nie możemy ruszyć do przodu, a co dopiero z podpiętą wyciągarką. Dawaj, Tajga, co ci się dzieje? A więc jeszcze raz, moi drodzy, niski plus i jeszcze raz pociągnięcie Plada. No i mamy to po chyba godzinie męczarni w końcu stąd... Okej, prawie wyjeżdżamy. Jesteśmy, moi drodzy, troszkę dalej. Jeszcze tutaj się oczywiście zaklinowało, już spróbujemy sobie to pchnąć pladem. Jak widzicie, w zbiornikach naprawdę bardzo mało. Tam, gdzie się zatrzymaliśmy, męczyłem się jeszcze ponad pół godziny. Było tam naprawdę bardzo ciężko, nie powiem, nie było w ogóle przyjemnie, niemiło wspominam tę chwilę. No i dosłownie co ułamek działo się coś takiego, czyli miejsce, gdzie po prostu nie jesteśmy w stanie wyjechać. Teraz było o wiele lepiej było, gdyby z przodu był plac.
Zły dobór przyczep z mojej strony to na pewno, bo te przyczepy się nie nadają do takich warunków. No oczywiście ta już była na dole, więc nie dało się na to nic poradzić, natomiast laweta wybrana do plada to był kompletny błąd i to trzeba sobie szczerze powiedzieć. Nie chcę cofać, bo wiem, że to może nam zaszkodzić, ale mam jeszcze taki pewien pomysł. No, szkoda, że tutaj nie ma się do czego złapać, bo to by nam naprawdę sporo pomogło, a tak to musimy się męczyć sami. Możemy jeszcze spróbować się troszkę rozpędzić, ale to będzie problem, żeby tu podskoczyć. Udało się, mamy to w końcu, jesteśmy u góry, już więcej problemów być nie powinno. Wyjeżdżamy w końcu na drogę taką, powiedziałbym, szosową. Takie delikatne bagienka to mi się bardzo, bardzo, bardzo podoba. Natomiast w przypadku plada wiem, że on tutaj wyciągnie, lub bardziej mam taką nadzieję. Tutaj nie powinno być problemów, ale mówię, lepszym wyborem, jeżeli będziecie w takiej sytuacji, jeżeli zobaczycie, że teren jest taki ciężki, bo ja po prostu źle wybrałem, wybór plada był tutaj po prostu głupotą. W sensie nie wybór samego plada, a lawety, dlatego że ta laweta się do plada po prostu nie nadaje. Nie nadaje się na takie tereny. Tutaj o wiele lepiej by było wybrać sobie na plada burty, czyli na dwa ładunki. Do tego jeszcze, moi drodzy, dorzucić przyczepę na dwa ładunki, to byłby wybór idealny. Jeszcze musimy trochę pomóc pladowi. Nie mówcie, że nie damy rady, proszę. Natomiast teraz, no niestety musimy się trochę pomęczyć, bo każdy wybór niesie za sobą swoje konsekwencje, ale spokojnie w końcu uda się tego plada wydrzeć. Nieco większy problem może być z paliwem, bo już go naprawdę sporo wypaliliśmy i jak widzicie, no komfortu tej jazdy nie ma. No i nic więcej na to nie poradzimy. Moglibyśmy jeszcze ewentualnie przyjechać z dołu, oczywiście ANK i się dotankować, ale chyba szybciej będzie dojechać sobie górą, bo trasa tutaj nie jest długa, a wiemy, że z dołu może nie być tak łatwo dojechać, więc zobaczymy się, gdy przyjedzie tutaj jakaś maszyna. No i jak dobrze znacie moje szczęście, druga część tego filmu została nagrana bez dźwięku, więc niestety zmarnowane zostało mniej więcej pół godziny materiału, czyli dla was pewnie jakieś 5-6 minut dobrej zabawy. Natomiast tak w skrócie przyjechałem z X-em i zatankowałem obydwa pojazdy do pełna, potem trasa już była naprawdę bardzo prosta. Oczywiście trochę czasu minęło, nim dojechałem do drogi asfaltowej, natomiast udało się to zarówno Tajgą, jak i oczywiście Pladem. No a z drogi asfaltowej droga była już bardzo prosta do samego celu. Tam jeszcze taki delikatny zjazd w prawo, gdzie troszkę się bałem o to, czy te pojazdy się nie wywrócą. No a nagrody za tą misję były naprawdę bardzo dobre, bo to 17 tysięcy hajsu i 2000 expa. No i w taki sposób chyba możemy to zakończyć, więc misję naprawdę bardzo polecam, bo jest mega opłacalna, tylko wymaga wiele cierpliwości. Więc jeśli jej nie macie, to lepiej zostawcie tą misję na kiedy indziej i dobierzcie bardzo dobrze sprzęt. No ale nie martwcie się, za miesiąc składam nowy komputer, więc takie problemy z czasami brakiem głosu i tak dalej będą wyeliminowane. No a cóż ja wam mogę więcej powiedzieć, jak tylko się pożegnać i zaprosić was na odcinek w sobotę o 17, więc do zobaczenia, trzymajcie się, siemanko!